Projekt dotyczy opracowania nowatorskiej technologii oczyszczania powietrza z zanieczyszczeń organicznych, nieorganicznych i mikrobiologicznych. Realizowany jest w konsorcjum Uniwersytetu Gdańskiego i firmą Bewi Bernard Wójcik. W ramach projektu otrzymano dwa typy urządzeń. Jedno z wykorzystaniem blachy tytanowej pokrytej nanorurkami ditlenku tytanu, drugie urządzenie z wykorzystaniem warstwy porowatej pokrytej pastą fotokatalityczną, również zawierającą ditlenek tytanu.
W procesie fotokatalitycznym światło ultrafioletowe pada na cząstki ditlenku tytanu przyczepione do warstwy porowatej i właśnie na powierzchni tej warstwy porowatej generowane są aktywne formy tlenu, takie jak rodniki hydroksylowe. Te rodniki hydroksylowe powodują degradację zanieczyszczeń znajdujących się w powietrzu, a także inaktywację patogennych mikroorganizmów.
Ochrona międzynarodowa znacząco zwiększa szanse komercjalizacji wyników projektu ze względu na to, że rozszerza nam się rynek potencjalnych przyszłych odbiorców technologii oraz możemy spróbować skomercjalizować technologię na rynkach zagranicznych.